W tej jedną intencji modlitwy za naszą zmarłą siostrę. My sami także prośmy Boga o przebaczenie naszych słabości i naszych grzechów.
Panie Jezu, który przez śmierć na krzyżu zgładziłeś nasze grzechy, zmiłuj, kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Alleluja,
Ich oczy są zamknięte w doczesności. Ta sytuacja nie jest przecież i nam obca. My, musząc zatroszczyć się o ten chleb powszedni, o zabezpieczenie dla naszych rodzin, dla nas, też w jakiś sposób możemy ograniczać się tylko do perspektywy doczesnej. Ale takie momenty jak ta dzisiejsza liturgia pogrzebowa, takie momenty jak wsłuchiwanie się w Słowo Boże mówiące o życiu przyszłym, mają nas przekonywać, że śmierć nie jest końcem, ale jest przejściem. Że śmierć jest jedynie momentem chwilowej rozłąki, aby później móc spotkać ponownie naszych bliskich zmarłych w Królestwie Ojca, tam gdzie sam Bóg na nas czeka. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Są to słowa pociechy i Oto wielka tajemnica wiary.
Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Zbigniewem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Nazywamy się dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić: Ojcze nasz,
Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nas się w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki,
Wieczny odpoczynek racz jej dać, Panie.
a światłość wiekuista niechaj jej świeci.
Niech odpoczywa w pokoju wiecznym.
Amen.
Za trumną idzie tylko sama rodzina, za krzyżem pozostali uczestnicy pogrzebu. Panie, daj jej wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj jej wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, Daj jej wieczne spoczynek.
Za słowa otuchy, za, za słowa współczucia, których otrzymaliśmy od, od was ogrom. Dwanaścioro dzieci i dwudziestu pięcioro wnuków i ta jedna skromna dziewczyna, którego życia nie, nie wymagała niczego. Czasami tam takie, że, że aż, aż puściło wszystko.
Wszystkie trzy na raz. Ja jeszcze moją pięćdziesiątkę i twoją pięćdziesiątkę łącznie.
Dziękuję. I pozdrów go. Chcesz jechać na Gdyńską do cioci? No to, to a będziecie mieli miejsce, żeby ją wziąć?
Kogo?
Ciocię?
No pewnie.
No to zabierzcie ją, niech ona sobie pojedzie, posiedzi.
Tak? No.
No. Tylko masz być grzeczna. Dobrze. Dobrze. Będzie grzeczna u cioci. Nie, ja jadę od siebie, bo jestem tak wujek, że nawet e-porada nie pozwoli, nie pomoże.